Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco. No i jest jak jest, czyli dzisiejszy matchmaking sprawia wam wszystkim i mi też bardzo dużo problemów. O co chodzi? No wiecie, był ten event z DBV-em, jest dużo tedeczków w grze, przynajmniej ja mam większość matchmakingu osadzonego samymi niszczycielami, chociaż zdarzają się te gry tak zwane normalne. Więc co zrobić, żeby troszeczkę się tym pobawić, żeby troszeczkę odpocząć na 10. poziomach i nie dostać pierdzielca? Słuchajcie, to nie jest tak, że ja wam polecam ten system, który teraz właśnie zaimplementuję, bo to są żarty, to jest zabawa, to jest coś na beczkę i to przez przypadek wyszło. Więc zapraszam do materiału, jednak zanim przejdziemy, zobaczcie dwie rzeczy. Tak jest, moi drodzy, dzisiejszego dnia ruszają dropy o godzinie 16, czyli będziecie mieć szansę do zgarnięcia czołgów. Jeszcze raz wam przypominam, bo być może ktoś tego materiału wcześniejszego nie oglądał i przyszedł akurat dzisiaj i sobie kliknął w dzisiejszy odcineczek, więc jeszcze raz od podstaw mamy dzisiaj, widzowie, oprócz tych żetonów mamy oczywiście materiały eksploatacyjne, mamy pancerze 2 3D, mamy Type'a 64, wszyscy wiedzą, jak Type wygląda, Shermana Firefly'a po 120 minutach, a po 240 macie szansę znowuż na wyrwanie którejś z tych pięciu nagród, czyli Centuriona, pilota, styli 2D, 3D i 3 dni konta premium. Dodatkowo informacja, rozeszły się wszystkie DBV-y. 100 tysięcy czołgów zniknęło wręcz w 2 dni, albo tak naprawdę 3, bo tutaj mamy 2 dni i 23 godziny, więc możemy sobie to zaokrąglić. Myk jest jeden. Jestem ciekaw, czy zeszłyby szybciej, gdyby nie problemy z serwerami. A jak się część z Was może domyślać albo i nie, będę grał Type'em 5 Heavy w innej odsłonie. Czy Type 5 Heavy jest dobrym czołgiem? Absolutnie nie. Czy radzi sobie w dzisiejszym matchmakingu i można nim robić uszkodzenia? O dziwo to działa i to jeszcze nie jest tym działkiem na apeczkach, tylko będziemy grać z tubą. Z tubą, która wali po 900. Czy w niektórych matchmakingach będzie ciężko i będzie tutaj hardcore zrobić jakieś uszkodzenia? Oczywiście. Dlatego nie warto grać na pełnych apeczkach, haeczkach, warto sobie zarzucić kilka apeków, żeby mieć jakąś szansę przebić mamuta. Czy to jest to po dolnej płycie, czy to Mausa, czy cokolwiek innego. Te apeki się naprawdę bardzo przydają, jednak te haeki robią taką siekę na tych medach i niszczycielach, że to jest absurdalne. Jeżeli mi nie wierzycie, zobaczcie sami, zagrałem dosłownie kilka gier wczoraj Type'em 5 i dobrze się bawiłem. Będę chciał to zmarkować na samych haksach, zobaczymy, jak pójdzie, a ja was zapraszam do materiału i ocencie sami, czy Type 5 może przeżyć drugą młodość. Mi się wydaje, że nie, ale na pewno jest ciekawym wyborem dla takiego pośmieszkowania i potubienia właśnie w graczy, którzy lubią niszczyciele czołgów, lighty i medy.
Moi drodzy, moi kochani, jeżeli coś działa, to nie jest głupie. Tak rzekomo mówią ludzie w internecie i w realnym życiu. Zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Oczywiście te gierki, zagrałem kilka gier. 10 to chyba jest max. I popatrzcie na ten matchmaking. No matchmaking nie jest zbyt przychylny w dzisiejszym dniu definitywnie, czy też wczoraj, czy przedwczoraj. Możecie trafić na takie skupiska trójkątów, w których oczywiście nie chcielibyście się znaleźć. Więc pójdziemy sobie Type'em 5. I dlaczego Type 5 grany, tak jak widzicie, na haubicy, tej drugiej haekowej, czyli mamy tutaj potężne haeki, 900 uszkodzeń i 192 penetracji. Będzie śmiesznie? Momentami na pewno. Więc dlaczego tak naprawdę Type 5 może wrócić do mety? Nie może, ale momentami będzie działał. O co chodzi? Już tłumaczę. Jedziemy, wciskamy sobie 3 razy R i polujemy na DBV-y. DBV-y będą dla nas głównym źródłem uszkodzeń. Dlaczego? Bo mamy fajną pękę. Ogólnie matchmaking zrobił się bardzo papierowy. Nie wiem, czy zauważyliście. Więc być może z Type'em 5 wcale nie jest tak tragicznie, jak wszyscy myślimy. Albo po prostu działa sytuacyjnie i działał do tej pory cały czas, ale nikt tym nie grał, bo nie było po co. Dlatego zamontowana jest tuba, wciskamy 3 razy R i po jednej bombie już wpada 900 uszkodzeń. Czy to jest fajne? Dla mnie na pewno, dla DBV-a niekoniecznie. A umówmy się, takich strzałów prawdopodobnie będzie na tym odcinku więcej. Taki prześmiewczo nazwany jest ten odcinek oczywiście. Nie bierzcie też tego na poważnie, ale miałem chwilę przerwy właśnie w graniu przed turniejem 15 na 15, na który jeszcze raz was gorąco 7 na 7, 15 na 15 dopiero będzie. A to kolejna tuba. Elegancko. 7 na 7 OLS leci u mnie na kanale, możecie wpaść dzisiaj oczywiście, ale to już wiecie, więc pomijamy. No i tubki sobie latają. Zobaczcie, oprócz tego, moi drodzy, że tutaj na tych haeczkach mamy peny 192 i 900 uszkodzeń, to mamy też apeki, na których mamy, wbrew pozorom, 680 dymka. Oczywiście też uszkodzenia nie są za wysokie, bo 252 peny, gdy jedziemy takim kolosem, takim klocem, wyjedzie nam jakiś mamut w postaci setki na wieży, no i jemu już nic zupełnie nie zrobimy, tam są zerowe szanse na przebicie, jak się delikatnie skontuje, więc to boli. Bomba w can openera dana i nagle pojawia nam się 3100 uszkodzeń w dość szybkiej bitwie. Umówmy się, Ensk jest speedrunnerski, czyli trzeba się bardzo spieszyć i postarać, żeby zrobić uszkodzenia. A w takich matchmakingach, gdzie jest dużo TD-ków, gdy nie rzuci wam otwartej mapy, nie wiem, jak Prochorówka, gdzie się takim mamutem musicie wystawić i zbieracie od 10 przyczajonych gościach w krzaku, można sobie pograć. Wyniesiony STRV, no i tutaj kolejna bomba we czwóreczkę. Niestety nie wchodzi. Ok, to jedziemy dalej. Coś tam jeszcze zostało, zobaczcie, trochę tych TD-ków jest, ale jak tak popatrzycie sobie na minimapę, to prawdopodobnie zaraz będą znikać z tego MM-u.
Więc trzeba takim typem wrzucić kolejny bieg jak najwyższy i cisnąć do przodu. No tutaj DBV ładnie się postarał. Mam zamiar markować ten czołg na tubie. Robimy sobie taki cel na streamie na Twitchu, gdzie jeżeli go osiągniemy, no to będę markował ten czołg w ten sposób, będę tutaj woził hajczki same, 192 peny, no i będziemy działać. Ogólnie powiem wam szczerze, że moim zdaniem ten Type 5 działa lepiej jeszcze niż kilka miesięcy temu właśnie, bo matchmaking jest bardzo lekki, więc jeżeli coś dorwiecie, 3 strzały, 4 może, to już macie 4000 uszkodzeń. <laughs> Ja nie żartuję, no tutaj te bomby lecą po 900 non-stop. Dlatego Micha mi się cieszy, że gram coś innego, gram coś nowego, wiecie, nie gram tymi standardowymi teraz, przynajmniej dzisiaj nie grałem tymi standardowymi metatankami i taki powiew świeżości w postaci odgrzewanego kotleta, wiem, że to się ze sobą gryzie, ale tak to dosłownie wygląda, nawet był przyjemny. I tam w pewnym momencie po 9 grach miałem 4200 uszkodzeń chyba, grając w ten sposób, co, mówmy się, no ta maszyna z tym działem grana w ten sposób raczej nie powinna być jakimś dobrym damage dealerem, tak? Działać sytuacyjnie jak najbardziej będzie, ale nie w równych grach. Tutaj ten damage będzie raczej nie do utrzymania. No i co? Dziękuję. Idziemy na nexta. Szybki ensk? Może być. Okej, był ensk, no to teraz ruszamy z miastem duchów. Mapa była grana jedna po drugiej, więc nie jest źle. No to co? Ruszamy takim mamutem i co zrobicie, gdy macie, nie wiem, takie czołgi jak te w enemy? Teoretycznie źle nie jest, praktycznie mogłoby być lepiej, chociaż nie ma co marudzić na dobór tych maszyn, szczerze. Pod względem pancerza nie ma Mausa, nie ma esetki, nie ma takich, wiecie, mamutów, które mogą spowodować właśnie problemy dla Type'a 5. No to co, wciskamy 3 razy 0, oczywiście jedziecie zawsze tędy od lewej strony, tak jak ja tutaj, dzięki czemu nie będziecie dostawać przestrzału w tym miejscu od czołgów, które są ustawione tu, tak? Nie będzie was to po prostu bolało. Mamy w tym miejscu fajny podjazd, ba nawet możemy się na te czołgi wszystkie wystawiać, grając na wieży, co jest dodatkowym plusem oczywiście. No i standardowo zaczynamy z haksów. Type 71, dzień dobry. No i nie weszło, a szkoda. Jakby taką tubę zerwał ze snapa, no to uśmiech by się na pewno sam zarysował. Jochy też nie lubią akurat dostawać penetracji z haków frontalnie. Smuteczek wielki. No i tutaj Delikatny troll. Zarysował się delikatny troll, jeżeli chodzi o RNG, bo boczek T30 nie został przebity. Ale mówi się trudno i żyje się dalej. Polowanie na DBV-y na pewno jest fajne, na pewno jest ciekawe, ale też umówmy się, no muszą być te DBV-y gdzieś tam w tym matchmakingu, bo jeżeli ich nie ma, no to ciężko je przebijać i ciężko robić na nich damage. Brak uszkodzeń powoduje zawsze we mnie to, że lubię sobie poszperać gdzieś tutaj na tych przesmykach, na tych wszystkich przejazdach i poszukać przeciwnika. Jeżeli nikt nie chce grać na mnie, no to ja chętnie się postaram o to, żeby ten damage złowić. No tutaj złowiłem pestkę od DBV-a. Nieprzyjemna sprawa, przyznaję, jeszcze dwurura pikuje gdzieś na bok, no ja zbieram uszkodzenia i rozlałem właśnie tysiaka za darmo. No może nie za darmo, bo w końcu udało się zrobić jakąś plombę, zrobić jakieś uszkodzenie, ale jakim kosztem? No wymiana 700 czy tam 800 w ósemkę za przyjęcie tysiaka damage'a to chyba nie jest matematycznie zbyt dobre. Ale okej, czasami tak trzeba. A czasami się zdarzy. Więc gramy dalej. Jedzie sobie Bura, pan Alex. Wjeżdża na hila, tuba. No i znowu nietrafiona pecha, no bo to są snapy. Przypominam, że ten czołg ma 0,4 celności z tą haubicą. Czyli nie należy do czołgów snajperskich, dlatego będziecie musieli uważać, jeżeli będziecie próbować tym grać. Obiecuję, że pojawi się dużo więcej, dużo lepszych gierek niż te, które tutaj macie, bo dosłownie zagrałem ich kilka, więc też nie mamy zbyt dużego tutaj zapasu materiału. Ale daję wam gwarant, że jak zagram 50 albo 60 albo 100, to będziemy mieć tak zacne i śmieszne i głupie gry, że będziecie wszyscy w szoku. Dodatkowo znowu bomba 984. No ten czołg potrafi zatubić w te DBV-y, co zresztą widać na załączonym obrazku. 2000 dymka już wpadło i chciałoby się dostać więcej. Więc szukamy, więc szperamy. Wjazd po buraskę i gonienie jej raczej nie ma sensu. Moja drużynka tutaj sobie kapuje. No ja dostaję pechę od Jocha, który się, no dość powiem szczerze, poczuł, jak na takich HP-kach. Granie w ten sposób bardzo, bardzo ryzykowne. No szkoda, że to też w ogóle nie weszło z fragiem, bo na pewno grałoby się łatwiej. No i wyłapanie buraski teraz jest priorytetem. Absolutnie nie ma co wychylać się na tego proga. Jest buraska, no to robimy mu dojazdówę. No i tak jak zobaczycie sobie buraskę, która sobie gra, tak umówmy się, jest ich dużo w MM-ie, więc jak rzuci wam ósemki, to prawdopodobnie będzie to plankton dla was, żebyście mieli właśnie pożywienie z tej swojej tuby haekowej na ziomeczkach, żeby łatwiej robić uszkodzenia. 2900, sytuacja nie wygląda dobrze, bo zostały nam 3 czołgi. Jest gdzieś KPZ po jednej stronie. Jeszcze gdybyśmy grali blisko siebie, miałoby to sens, ale popatrzcie na minimapę. K4, A4. No, Raczej za długo ta runda nie potrwa. Ja nie trafiam, on się odbija, więc biorę to na klatę. Batczacik na plecach, widoczny, ale też będą inne czołgi. Zaraz próbowały tutaj podjeżdżać. Widzicie STB-ka? No STB-ek. Jak to STB-ek? Ma 1000 HP, myśli, że może przyjąć pestkę, ale sprawdzimy, czy aby na pewno. Podjeżdża sobie ziomeczek. Chciał dać pestunię, dostaje snapa i bomba znowu za tysiaka. No nie wiem, dla mnie to jest po prostu śmieszne, jak w takim lekkim matchmakingu, który jest obecnie na serwerach, można sobie farmić takim mamutem jak ten. Jeżeli rzuci wam czołgi ciężkie, zawsze możecie spróbować pograć z tych apeków. Nie ma problemu, ale ta haubica moim zdaniem jest całkiem zabawna do popykania. Wiecie, ja ogólnie Type'a 5 <laughs> i bomba. Ja ogólnie Type'a 5 lubię. Mówię serio, mam jakiś sentyment do tego czołgu. Nienawidziłem go grać kiedyś na niego, bo strzelał z tych hajeków wszędzie za 400, za 500 bez peny. A teraz jakoś po prostu chciałbym sobie pograć nim znowu, pomimo tego, że jest w dużo gorszej odsłonie niż był. Tak stwierdzam, że jest całkiem fajnie. A i sesja dzisiaj udana z tego czołgu, 4200, 4300 zrobione, więc narzekać nie mam co. No gram sobie na takiej haubicy. Wiem, że tutaj to nie jest czołg z potencjałem grany w ten sposób na 5000 uszkodzeń w dzisiejszej mecie, na Boga. Ale jest dość zabawny. 4800 zrobione. Widać tutaj pana na RHM-ie. No i niestety, to nie weszło. To nie weszło, widzowie, pocisk nie wyleciał. No i RHM pestki nie dostał. Także widzicie, przyśmiewczo Type 5 jako kontra na dzisiejsze randumy. Randumy chciałem powiedzieć. Random, wiecie, taki boomer joke, nie? Że zagłada na... No, rozumiecie. W każdym razie Type 5 z tubą radzi sobie w niektórych momentach nawet fajnie i nie zamieniłbym go na nic niczego. Bo z Type'em 5 jest jedna wielka, ciekawa kwestia. Nie oczekujesz od tego czołgu nic, dzięki czemu, jeżeli zrobisz dobrą bitwę, to cię po prostu pozytywnie zaskoczy. Jest totalnym przeciwieństwem maszynek z typowej mety. Czyli na przykład zagrasz piątką słabszą bitwę, mega się zirytujesz. Tutaj no, grasz Type'em 5. Zagrasz piątką super bitwę. No spoko, no. Grasz piątką, to masz dobre bitwy. A tutaj, jak zagrasz dobrą bitwę, to masz, no Type 5, taka bitwa się udała, co jest? No i Micha się po prostu z automatu cieszy, więc nie wkurza, a cieszy i o to chyba chodzi. Zupełne przeciwieństwo właśnie grania meta czołgami. Zaczynamy z Pearl River, czyli proszę bardzo, piękna perłowa rzeka na waszych ekranach. No a ja sobie jadę, jadę. Takim mamutem nie ma raczej sensu w trybie spotkaniowym jechać na linię 8-9. Brak kontroli nad próbą zdekapowania czy tym podobne rzeczy powodują, że no, czasami, a co jeżeli tam by nikogo nie było? No to byście sobie po prostu zrobili wycieczkę, wasza drużyna by albo zginęła, albo by zniszczyła drużynę przeciwną, no i robią się problemy. Więc tutaj od razu automatycznie podjazd i szukamy tego, co się tylko i wyłącznie da. No mój Mordor raczej długo nie postoi, jak tak patrzę, akurat w tym momencie dużo ich tam na tym midzie siedzi. I uwierzcie mi, to będzie wyciąg i to będzie zabawa w kotka i myszkę <laughs> troszeczkę. Nie wiem czasami, jak dziwne gry się trafiają tym Type'em 5, serio mówię. Nie rozumiem tego czołgu, nie rozumiem w ogóle, jak to jest możliwe, żeby ta maszyna z takimi specyfikacjami w ogóle jeszcze dawała sobie radę w grze World of Tanks, bo umówmy się, w tej grze mamy bardzo dużo maszynek. Ta pestka w T100, nie, przepraszam, w T100, w 140 niecelna, można było poczekać, można było wymierzyć, ale myślałem, że on po prostu szybko zejdzie, a chłop sobie jedzie dalej, uciekł tym gościom. Dziwna sprawa. No a tutaj zaczyna się niezła zabawa, bo jak sobie patrzycie, 6, 7 czołgów przeciwnika, albo nawet więcej, T103, M103 sobie wychyla bokiem, dostaje tubę, dziękuję, dobranoc. Ja to nagrywam, kochani moi, po 10-11 godzinach streamka z turniejem, więc też troszeczkę już chciałbym pójść spać, ale słuchajcie, filmik musi być na jutro. No i kolejna bomba i dwie bomby, słuchajcie, to jest absurdalne, ja nie rozumiem. Dajesz dwie bomby, dobrze się pozycjonując, wybierając sobie dobre cele i ty masz 2000 HP. Jakoś rysuje mi się uśmiech na ryju, gdy tym gram, więc bardzo, ale to bardzo będę chciał to zmarkować właśnie grając w ten sposób. Dzisiaj, tak jak mówię, zagrałem kilka bitewek, więc nie było jeszcze podejścia. Tak dla memów sobie stwierdziłem, dobra, wybiorę sobie coś głupiego, coś, co mnie nie będzie może denerwowało, kloc, jak się wwalę, to się wwalę, prosta sprawa. No stunodarty jest mega irytujący w dzisiejszych czasach, to chyba już wszyscy zresztą wiecie. A Type 5 jest dużym celem, w który po prostu łatwo arta może wbijać pechy. No i 705. Bomba, no bomba no. Ja też dostaję kolejną dartę, jak sobie popatrzycie na moje obrażenia, jakie w ogóle dostałem w tej grze, no to 440, 140, 300, tyle mam zjedzonego HP od kwadrata. A nie wiem, czy jest sens jeszcze tutaj pikować, jest jeszcze Manticora na plecach. Na razie jest na przeładowaniu, a wypadałoby skończyć M103.
No, może by wypadało, ale nie w taki sposób, bo zobaczcie, że jeżeli będziecie dawać jakieś po prostu zwykłe snapy tym czołgiem, to nie będziecie robić w ogóle obrażeń. Więc tutaj poziom też się troszeczkę zwiększa. To nie jest Jagoda 420 peny, gdzie możemy sobie jechać, klikać wszystko, co nam tutaj wejdzie pod celownik i prawdopodobnie przebijemy. Tak łatwo nie jest. Jedzie Tiger Mouse. Panowie, trzeba stąd uciekać. To jest moja dewiza w tym momencie. Ucieczka w trybie szybkim. Już za moment postrzelą darty. Jesteśmy tchórzami, chcemy stąd zniknąć. Wciskamy 3 razy R i jedziemy szukać Manticore. Oczywiście gonienie czołgu lekkiego nie ma najmniejszego sensu. Popatrzycie sobie na matchmaking, 6 do 8 przegrywamy, czyli problemy. Jak wyjść z tej niefajnej sytuacji, w której się znaleźliśmy? Może się uda. Jakiś leopardzik? No uciekł. EV zniknął. No i zrobiło się 8 do 8, czyli sytuacja znowuż remisowa. No i zostawanie takim czołgiem jak ten w tym momencie bitwy, no przyjemne nie jest. To mogę wam od razu zagwarantować. Coś kapuje bazę. No jest to wafel, to musi być wafel. Nic innego akurat w tamtym momencie spota nie miało. 705 jest po drugiej stronie, 430 też. Artyleria raczej by nie podjechała, dokładnie wafelek się spotuje. No i czekamy. Wiecie, jak wafle, grille, czy właśnie DBV wyrywają po tysiaka z tego działa? Bo ta maszyna potrafi nieźle ściąć HP z ludzi. I mam takie też wrażenie, że gracze zapomnieli troszeczkę o tym, że Type 5 w takie średnio opancerzone cele, nie mówię już nawet słabo, mamy dostęp do 192 penetracji, potrafi zdominować ludzi. Hoteki 8 poziomu na dwa strzały. Medy to już nawet nie mówię. Medy 9 poziomu na dwa strzały. Hateki 9 poziomu w niektórych przypadkach również na dwa strzały. Więc to jest dość zabawne i śmieszne. Szkoda, że nie weszło, ale dobrze, że tej pechy nie dostałem. 4,5 zrobione. No i wjeżdża wariacik. 430. Panowie i panie, tutaj będzie genialny pojedynek, to wam gwarantuję. Co musimy zrobić w tym momencie? Jaki jest cel na bitwę? Po pierwsze, nie dostawać pestek od artylerii, bo już wydaje mi się, że za dużo ich przyjąłem za drużynkę. I kolejną ciekawszą sprawą jest to, że ten czołg faktycznie coś jest w stanie odbić. Nawet jeżeli chodzi o hity, nawet jeżeli chodzi o APC-erki goldowe 9 i 10 poziomów, niekiedy to po prostu dinga.
Ale to nie jest jeden z tych pancerzy, na których powinniście polegać, tak? To nie jest 705, jedziemy na side scrapa, stajemy, czekamy, aż ludzie się podbijają, wtedy dajemy bombę. Tak to niestety nie działa. Tutaj możecie się modlić, żeby coś odbić. Czasami faktycznie wiecie, że wyjedziecie pod kątem i chłop nie ma szans was przebić, bo nie ma wystarczającej penetracji i będzie ok. Ale jak traficie na jakiegoś jak pancera albo kogoś, kto po prostu wie, jak was przebijać, to z drugiej strony łatwo wam przeżyć takiej bitwy. Oczywiście nie będzie wtedy gracie na HP. No i co byście zrobili na moim miejscu? To, że w ogóle ten Leopard tam wjechał pod artylerię, to jest mega, mega ważne. Zobaczcie, co się tam stało. Leopard się skleił do tej arty, która strzeliła i zabiła i siebie, i Leoparda. A szkoda, bo gdyby go troszeczkę objechał albo próbował zrobić to w inny sposób, na pewno ta gra byłaby łatwiejsza. Mamy STRV, mamy artylerię, ja sam tym mamutem na trzech gości. A, troszeczkę bolesne, bo jest czołg lekki i uwierzcie mi, nigdy nie chcecie zostawać takim mamutem jak ten, Type'em 5 Heavy, gdy gracie na lighta. To jest mega irytująca sprawa. Bardzo ciężko wam jest, nie mówię już nawet o próbie dogonienia tego czołgu lekkiego, co jest po prostu z automatu niemożliwe, ale próbie jakoś go podświetlenia, żeby dać mu pestkę. No zobaczcie, no, on do mnie strzela bez żadnego problemu, być może nawet jest poza zasięgiem spotowania, no, rysowanie jeszcze ma. A tutaj trzeba skontować wieżę do tego obiekta i spróbować wjechać, dać mu bombę. Jest to groźna sytuacja dla mnie, bo ten gość może się skleić mi do boku. Tak samo w przypadku Type'a, tak i w przypadku Mausa i Esetek i tym podobnych czołgów, tymi radzieckimi maszynkami można się skleić do boku i wtedy nic mu dosłownie nie zrobicie. No i ziomek próbuje i robi to całkiem dobrze, o dziwo. Ale jest pewien myk. Type 5 jest po prostu ciężki. Więc jeżeli nie przemyślisz dokładnie tego, co chcesz zrobić, to skończysz tak jak to 40. Ta 430. Po prostu zostaniesz stłamszony dupą. Jakkolwiek to dziwnie brzmi, troszeczkę się pomylił, a więc można było na tym żerować. 705 w kapie, Manticora gdzieś tam pod bazą, bo jest to tryb spotkaniowy, no a mój STRV już nie ma HP. Dostał właśnie tubę i on jest w takiej pozycji, w której raczej nie chciałby się znaleźć żaden z was. Czyli jedzie po niego 705, trzeba odrotować i dobrze robi. Widzieliście ten strzał? Mi się wydawało, że to przeleciało dosłownie przez tę Manticorę, ale gdyby to weszło, to byłaby jedna z fajniejszych pestek od dawna. Taka na podbiciu, więc próba numer 2. Uwaga.
No to nie miało prawa wejść. Ale tamto poprzednie jak najbardziej, bardzo blisko. No nie wiem, czy to był gołstrzel, czy nie. Możecie to sobie puścić na spowolnionym tempie 0,25, bo sam jestem ciekaw. Więc Type 5 w tym lekkim matchmakingu się... Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, nie rozumiem, ale się sprawdza. Powalone jak najbardziej. Też popatrzcie na moje odbicia w tych dzisiejszych grach. No trochę tego było. Teraz mamy 3600 odbitego, 5600 <laughs> zrobionego dymka, a ilość gier zagranych była bardzo, ale to bardzo mała. No i co byście zrobili w takim momencie? Mają dostęp do kapa, mają czołg lekki, ja mam STRV na 8 HP. Źle to po prostu wróży. Jedynym sensownym rozwiązaniem, jakie istnieje na ten moment, jest zjechać na dół, póki ta Manticora robi głupie rzeczy. Tak mi się wydaje. Oczywiście nie na spocie, bo wtedy 705 może mi przytubić z hita, co będzie bolało. Ale popatrzcie też, że ja te uszkodzenia, praktycznie wszystkie, które tutaj dostawałem, każda jedna pestka, jaka została do mnie strzelona, oprócz artylerii, a nie, przepraszam, 705 jedną z apeków, to jest sam gold. Więc też chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli wy nie będziecie jako gracze strzelać z tego golda, to będziecie się stawiać w gorszej sytuacji niż cała reszta, która tego golda używa. I nie ma w tym nic no-skillowego. No i co? 705? Niestety, no chłop się trzyma tutaj, kapuje bazę, jeden z drugim, nie wiadomo który, no chyba 700 piona. Mam takie wrażenie, więc trzeba zjechać na dół. Tutaj już nie ma czasu na siedzenie, tutaj trzeba jechać po swoje. Im dłużej będę czekał, tym mniejsze szanse będę mieć na to, żeby wygrać bitwę. Więc tutaj taki klaczyk nam się zrobił i wcale nie jestem fanem. Zawsze, gdy mam czołg lekki, który zostaje pod sam koniec bitwy, to wiem, że nie jestem w komfortowej sytuacji. I co, bomba w końcu? No nie, no znowu się nie udaje tego gościa trafić. RNG definitywnie nie jest po mojej stronie. Ale trudno. Tutaj kontowanko znowuż, bujanka i to na Type 5 działa genialnie. Daję wam gwarant, zawsze działało i zawsze było spoko. <laughs> Tutaj. Ale mam szczęście, że ta Manticora strzela do mnie z apeków, widzowie. Naprawdę, mam szczęście, że ta Manticora dała to z apeka. Gdyby dała za pecerki dobrze wymierzonej, już tak kolorowo by nie było. Pikuje 705 i wysłany do garażu i zostaje sama Manti. Minuta 50 do końca. I powiedzcie mi, w jaki sposób mam wygrać grę Type'em 5 Heavy na czołg lekki, jakim jest Manticora? Tak sobie myślę, co on robi. Prawdopodobnie pojechał naokoło i będzie próbował uciekać. Pytanie brzmi, Czy będę go w stanie złapać na spocie? No tego nikt nie wie, trzeba sprawdzić, więc cofka. Jeżeli widzę mojego STRV-a ciągle kontrolującego tamtą część mapy, no to mogę sobie na to pozwolić. 3 razy R i jechanka. Patrzcie na to, bo błogosławieństwo czasami i dużo szczęścia w postaci dziwnych zachowań graczy się pojawia. Manticora jak na widelcu, czy dzban, czy nie, nieważne. Wyciąg był śmieszny, tuba zagrana, radość jest. Do następnego, cześć.